Dzień dobry, nazywam się Piotr Malinowski, jestem pośrednikiem i działam pod marką Malinowski i Partnerzy. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować mieszkanie, które jest przedmiotem świeżej oferty, które możecie kupić i zamieszkać w nim od razu. Mieszkanie świeżo wyremontowane, pachnące. Szkoda, że nie możecie poczuć tego zapachu, ale naprawdę zostały tu użyte materiały wysokiej jakości, farby wysokiej marki i dlatego zapach i efekt jest naprawdę bardzo dobry. Jesteśmy w tej chwili w przedpokoju, za mną są drzwi wejściowe i od razu pierwsze pomieszczenie po lewej stronie to sypialnia. Sypialnia, pokój dziecka, gabinet. W jaki sposób wykorzystacie to pomieszczenie, to już jest Wasza inwencja. Bardzo przyjemne miejsce. Wracamy do przedpokoju i wchodzimy do salonu, który jest naprawdę przestronny, z dużym oknem. Wyposażenie mieszkania jest elementem stałym oferty, także kupując mieszkanie kupujecie to, co widzicie na filmie i na zdjęciach załączonych do oferty. Tak naprawdę kilka rzeczy osobistych, walizka z ciuchami, możecie tutaj zamieszkać. Więc tutaj mamy drugi z pokoi, który jest salonem. Drzwi, które widzicie za mną, są drzwiami do trzeciego pokoju, który również może być wykorzystany w dowolny sposób. Jest miejsce na łóżko. Ten pokój jest trochę mniejszy od poprzedniego, natomiast pełnowymiarowe łóżko zmieści się jak najbardziej. Może to być sypialnia rodziców przy salonie, tam może być pokój dla dziecka, może to być gabinet, podobnie jak poprzednio. Jak wykorzystacie, zależy to tylko od Was. Z salonu mamy przejście do kuchni. Kuchni, która jest oddzielnym pomieszczeniem, też wykończona w bardzo fajny sposób, wysoki standard, w pełni wyposażona. Kuchenka gazowa, nowa, na gwarancji, lodówka, która chłodzi. Tak jak wcześniej mówiłem, wchodzicie i mieszkacie. No i oczywiście łazienka. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Świeżo wykończone. Wanna, jest możliwość zamontowania kabiny prysznicowej, czy też kotary szklanej. Można korzystać z tego jako wanny i prysznica.
Także zapraszam do zadawania pytań, zapraszam do odwiedzin, żeby zobaczyć mieszkanie na żywo. Link do oferty znajduje się pod filmem w opisie. Jeżeli jest nieaktywny, to znaczy, że oferta jest już nieaktualna. Natomiast trzymam kciuki, żebyście zdążyli i byli tymi pierwszymi, którzy będą mieli okazję kupić to rewelacyjne mieszkanie. Do zobaczenia następnym razem.